No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Krakoos. Powracam po ponad miesięcznej przerwie na mój kanał i od razu z wielkim hitem, ponieważ kiedy mnie nie było, pewnie wiecie, Microsoft Rewards dołączyło do polskiej lokalizacji. Hurra, super, w życiu bym nie pomyślał, że stanie się to, zresztą pisałem niejednokrotnie, że nie ma takiej możliwości, żeby Microsoft Rewards pojawiło się w Polsce, a jednak nie spełniły się moje przewidywania i mamy możliwość zbierania punktów w polskim regionie, na polskiej lokalizacji. Od razu odpaliłem sobie, żeby to sprawdzić, z tydzień temu, może 2 tygodnie. No i nie wygląda to zbyt rewelacyjnie, ale to są dopiero początki i nie ma się co załamywać, nie ma co drzeć szat, będzie tylko lepiej. Jak to wygląda w tej chwili? Teraz jestem zalogowany na moim koncie na polskim rejonie i co od razu pierwsze, co przykuło moją uwagę, ja już dzisiaj zrobiłem, ja to nazywam Bingiem, ja to dzisiaj już zrobiłem, natomiast przelogowując się na polską lokalizację mam nadal 0. I to są moje punkty, które już uzyskałem dzisiaj rano na angielskim rejonie i o dziwo tutaj nadal tutaj jest 0. Co to oznacza? No, oznacza to, że punkty będą się sumować z różnych lokalizacji. Ale uprzedzam od razu, to jest pierwszy krok do bana. Jeśli ktoś będzie przeskakiwał z jednego rejonu na drugi zbyt często, to długo się kontem nie nacieszy i możliwością korzystania z Microsoft Rewards. Jak wiecie, moje główne konto i konto całej mojej rodziny zostało zbanowane z do tej pory niewiadomej przyczyny. Mam nowe konto od ponad roku i teraz na nim zbieram punkty. I czyli tak, miałem to już zrobione i tutaj mam zakładki, jak widzicie, powiedzmy, jeśli wejdę w Marvela filmy i zacznę na nie klikać, to mi się powinno dodawać do mojego konta polskiego, ale jak widać nie dodaje się. Tak wygląda dashboard Microsoft Rewards Polski.
I teraz tutaj jest no, strasznie ubogo. To mamy raptem 30 punktów i nic więcej. W porównaniu z angielskim no jest to bardzo ubogie na razie, ale tak jak mówię, będzie tego więcej. Tutaj jest moje podsumowanie oczywiście mojego konta, czyli w tym miesiącu, no, który się już kończy, uzyskałem prawie 11 tysięcy punktów, ale wiele, wielu, wielu, wielu rzeczy nie zrobiłem, więc to jest takie absolutne minimum. Nie wyszukuję na telefonie. Dzisiaj pierwszy raz zrobiłem na telefonie wyszukiwanie, żeby sprawdzić, czy to nadal działa. Oczywiście działa. A tak to, no to łatwo policzyć, gdybym zrobił 30 dni razy 60 punktów, no to 1800 miałbym więcej, to pewnie miałbym około 13 tysięcy pod koniec miesiąca albo i więcej. Teraz tak, zobaczmy, jak wygląda opcja realizacji. Co tu można w Polsce uzyskać. Aha, kartę upominkową do League of Legends. Tutaj Robloxa, Microsoft Gift Card Coming Soon, czyli niedługo się pojawi. To jest podstawa. Tutaj w to będziemy celować. 15 tysięcy punktów za 50 zł w Allegro, no to jest śmieszne, to w ogóle nie ma co. Amazon za 1806, 1850 punktów mamy Amazon.pl 6 zł. No to też kiepski przelicznik. Generalnie na angielskim jest tak, że 1000 punktów to jest równowartość jednego funta. Czyli te 6 zł powinno być za 1000 punktów. To już tutaj jest spora różnica. Xbox Gift Card niedługo się też pojawi, wiele, wiele innych, ale od razu widzę, że zdecydowanie lepiej jest na zagranicznych portalach, no ale nie ma co narzekać. Nie ma co narzekać naprawdę, ponieważ tak jak mówię, do tej pory tego nie było, byliśmy banowani, a w tej chwili się pojawiło i to jest wreszcie. Także jest fajnie, jest wreszcie Microsoft Rewards w Polsce. Tutaj z tą nawigacją mam tu jakiś problem, nie mogę się przełączyć. Możliwe, że to przez to, że muszę używać VPN-u, żeby być na polskiej lokalizacji i to nie działa tak, jak powinno być. Niedługo się przełączę z powrotem, żeby pokazać, jak wygląda różnica pomiędzy, no to jest mój status, odkąd dołączyłem, no to jest to, zdobyłem prawie 220 tysięcy punktów.
Niedawno dokupiłem grę, miałem tych punktów więcej. Grę, która się pojawi może na moim kanale już niedługo, o kulcie pewnej sympatycznej owcy. Zapraszam na oglądania. I teraz tak, chcę Wam pokazać, jak to wygląda w porównaniu z angielskim. Przypomnieć może, jak to wygląda z angielskim, z angielską stroną, ile to punktów można zdobyć. Dobra, i teraz tak, jestem na angielskim z powrotem Microsoft Rewards. Jak widzicie, tutaj ta nawigacja dużo sprawniej działa. Tutaj mam już wszystko zrobione. Mam 90 punktów z wyszukiwania na PC, 12 z Edge'u i 60 na telefonie. Kiedy kliknę na dashboard, pojawia się Microsoft Dashboard i tutaj no jest tego dużo więcej. Po pierwsze, można tu jakieś Spotify Premium zdobyć za darmo. Ja mam Spotify Premium dla rodziny, więc mnie to nie interesuje. Tutaj od razu mamy 50 punktów, tu zjeżdżamy, mamy kolejne 30, tu mamy 90, więc tego jest sporo. Tu jak widzicie 20 sierpnia wymieniłem na 25 funtów, gdzie wykupiłem grę, o której wspominałem. I tak to wygląda. I tutaj do zdobycia jest o niebo więcej. Znaczy no jest dużo, dużo więcej. Też jest dużo więcej opcji wymiany. Tu są różne gry, no i przede wszystkim jest to Xbox Gift Card, z którego korzystam, co jest równoważne z gift cardem w sklepie Microsoftu. Tym tyle samo 5850 punktów za 5-funtowy gift card. Jak widzieliście, 30 tysięcy wychodzi 25 funtów. No i tak generalnie po to zbieram. Od czasu do czasu jakąś grę kupię. Nie zbieram na Microsoft Rewards, na Game Pass, przepraszam, ponieważ Game Pass zawsze można gdzieś kupić taniej. Czyli to mamy, to jest spora różnica. Ale tak jak mówię, cieszmy się z tego, co mamy na razie. Widać, że Microsoft udoskonala wszystko. Wszedł już do Polski, to jest fajnie. I teraz czekamy na to, żeby dodał trochę więcej na polskim regionie. Co mogą jeszcze dodać? Oczywiście mogą dodać więcej opcji zdobywania nagród, która już widzimy, że ten przelicznik nie jest idealny, ale jest w miarę ok. Tutaj jak widzicie, za darmo mogę wziąć udział w jakimś losowaniu. Zamiast 500 punktów jest 0. Mogę wziąć udział w losowaniu i wygrać kontroler Xboxa. Tutaj są jakieś nagrody, czyli mogę wygrać 1000 funtów Xbox Gift Card, mogę wygrać Xbox Series X konsolę, mogę wygrać Elite Wireless, ten Elita dwójkę, którą mam w sumie, więc no ale zawsze to dobrze. Albo 12 miesięcy Game Passa, zawsze warto, bo to <clears throat> sorry, za darmo, potwierdzam. Czasem takie coś wskakuje. Oczywiście szansa na wygraną jest praktycznie żadna, ale życzą mi good luck. Ok. Dobra, to jest jedna kwestia. Tak jak wspomniałem, Microsoft wszystko rozwija powoli i to, że weszli do Polski, jest olbrzymim sukcesem, bo teraz jak gdyby to jest ten pierwszy krok. Myślę, że teraz się wszystko potoczy dużo szybciej i będziemy to obserwować. Zostałem zapytany wczoraj, gdzie się podziała zakładka rodzina. Zakładka rodzina była tutaj. Na jednym z moich filmików to wyjaśniłem. Niestety no Microsoft to usunął i gdzieś wszedłem w temat, czy to powróci. Pytanie było. Microsoft odpisał, że owszem, że pracują nad tym, żeby ta zakładka wróciła. Działało to tak, że można było dodać bodajże do 6 członków rodziny i między nimi wysyłać do 5000 punktów pomiędzy członkami rodziny. To było fajne, dopóki moja rodzina zbierała, to wymienialiśmy się, staraliśmy się to grupować na dwóch kontach i szybciej zdobywać różne nagrody. Teraz to zostało usunięte i już pokażę Wam. Tak to wygląda. Tak wygląda odpowiedź ze strony Microsoftu do jednego z użytkowników, że w tej chwili jest unavailable, czyli niedostępne. Nie mogą określić, kiedy to wróci. Pracują nad tym, mają nadzieję, że to wkrótce się pojawi. To tyle.
Teraz tak, na koniec jeszcze chciałbym wspomnieć, na co czekamy przede wszystkim, jeśli chodzi o Microsoft Rewards w Polsce. To jest odblokowanie aplikacji Microsoft Rewards na konsoli. I zaraz wyjaśnię. Ci, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, o czym mówię. Ci, którzy nie śledzili do tej pory, którzy nie oglądali filmów, nie wiedzą jeszcze, co to jest Microsoft Rewards, no to zachęcam do obejrzenia, ale krótkie przypomnienie, o co w tym chodzi i jakie daje olbrzymie korzyści aplikacja Microsoft Rewards na Xboxie. Postaram się w kilku słowach pokazać Wam, jak wygląda aplikacja Microsoft Rewards na angielskim regionie. Jak widzicie, mamy tutaj sporo punktów do zdobycia. Mamy Rewards Weekly Set, który regularnie robię, za to jest sporo punktów. Obok mamy, tutaj jak widzicie mamy, to był bodajże zeszły tydzień, kiedy był Sonic, wystarczyło kliknąć, zdobyć 3 osiągnięcia, wyszukać na Bingu trzykrotnie, to jest bardzo proste do zrobienia. I oprócz tego dostałem jakiś bonus, 1000 punktów za niezerwanie tego streaka, czyli 10 tygodni z rzędu zdobywałem nagrody. Tutaj jest 50 punktów za osiągnięcie. Można zdobyć codziennie 50 punktów, jeśli się zdobędzie jakiekolwiek osiągnięcie. To jak łatwo policzyć, to jest 1500 punktów miesięcznie za to. Tutaj jakaś Xbox Weekly Treasure, czyli skrzynia ze skarbami. Poniżej Microsoft Rewards Top 10. Tutaj wystarczyło zdobyć jedno osiągnięcie w jednej z tych gier, które są pokazane wyżej. Za to dostawaliśmy 500 punktów. Poniżej jest jeszcze więcej ofert. Także tak jak widzicie, no to jest to, czego brakuje na razie na polskim rejonie. Później pokażę, jak to wygląda, kiedy się przeloguje na polski. Tutaj jeszcze pokażę, no tu jest 10 punktów. Nie kupuję nic, więc nie zdobywam tych 5000 ani niczego innego, ale widzicie, tutaj codziennie się coś pojawia. Tu 5 punktów, tam 5 punktów i tego jest naprawdę sporo. Można uzbierać mnóstwo punktów tutaj w aplikacji Microsoft Rewards, ale to jest na, tak jak mówię, na angielskim regionie i wymieni się na rozmaite nagrody. Dużo łatwiej wymienia się te nagrody na konsoli, zdecydowanie. I tu muszę przyznać, że jest to lepiej, dużo łatwiej zorganizowane niż na PC-cie, o dziwo.
Ale to jest tylko część zdobywanych nagród. Kiedy wejdziemy w profil na Xboxie, klikniemy na nasz profil, tak jak tutaj pokazuję. Mój profil. Wchodzimy w taką zakładkę tutaj, gdzie mamy Welcome, Social i Gaming na samej górze. Jeśli naciśniemy RB dwa razy, wchodzimy na Gaming i po lewej stronie mamy trzy takie taby: Achievements, Game Score, Leaderboard i Game Pass Quests. Wystarczy zjechać na dół i teraz dać w lewo i znowu dwa razy na dół, żeby wejść w Game Pass Quest. Kiedy w to wejdziemy, tutaj otwiera się praktycznie nieograniczona studnia możliwości. Tutaj zdobywamy kilka tysięcy punktów miesięcznie, praktycznie nie trudząc się w ogóle, grając w gry. Oczywiście te gry są narzucone z góry, ale wystarczy je zainstalować i dostajemy naprawdę sporo tutaj codziennie i cotygodniowo punktów. O tym wspomniałem w jednym filmiku, ale nie wiem, czy to nie jest ten, który został usunięty, dlatego wspominam jeszcze raz. Tutaj rozmaite mamy wyzwania. Te miesięczne w sumie pomijam. No, tam wybudować 20 obiektów w Conanie, czy w Terrarii zdobyć 400 produktów, czy w Assassin's Creed Origin tam jedno skompletować jakieś zadanie. Jak widzicie, koncentruję się na tych najłatwiejszych, gdzie wystarczy rozpocząć grę albo kliknąć na coś, tak jak tutaj Ninja Gaiden 3 wystarczyło zagrać, czy zagrać jakąkolwiek Game Pass, grę z Game Passa i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, to jadąc w dół, zdobyłem tego dziesiątki, setki, czy nawet tysiące. I to jest to, na co liczę, że niedługo pojawi się na polskim Game Passie. To, co tutaj widzicie, ten filmik z nagrania z mojej konsoli nagrywałem, myślę, mi się wydaje, że tydzień albo więcej, gdzieś około 10 dni temu, gdzie wymieniłem moje wszystkie punkty na grę, to jak o czym wspominałem o owcy, i to była mniej więcej połowa miesiąca. Drugie tyle, wyobraźcie sobie, punktów będzie pod koniec miesiąca. Naprawdę będzie tego sporo i ogólnie tylko tutaj z tego Game Pass Quest myślę, że jestem w stanie zdobyć myślę około 5000 punktów.
Tak to wygląda. Tutaj uruchomiłem jakąś grę z Game Passa i od razu dostałem 5 punktów. Niedługo, to już mam na dzień dzisiejszy, mam to z Outriders zrobione, wystarczyło zabić 7 wrogów. Natomiast teraz tak, teraz się przełączyłem na polski region. Próbuję uruchomić aplikację Microsoft Rewards. Za pierwszym razem nie zadziałała i za drugim razem zadziałała, ale otrzymujemy błąd. Niestety wygląda to, że wystąpił problem i aplikacja nie może być uruchomiona. Spróbujemy, jak to wygląda z Game Pass Quest, tak jak pokazywałem przed chwilą. Wchodzimy na mój profil. Mamy wszystko po polsku tym razem, czyli gry. Zjeżdżamy na dół, jak widzicie, Game Pass Quest nie ma, brakuje tej zakładki. Także to, mam nadzieję, będzie dodane w przyszłości. Na to czekamy i trzymam za to kciuki, że to się pojawi i będziemy mogli korzystać z aplikacji, właśnie, że będziecie mogli wy korzystać z aplikacji Microsoft Rewards na konsoli. To tyle od Krakoosa dzisiaj. Przykro mi, że było tak długo, ale tak się rozgadałem, jak to zwykle w moim przypadku bywa. Przełączam się z powrotem na region mój i do zobaczenia, do usłyszenia. Zapraszam na oglądanie moich klipów z gier i z Microsoft Rewards, które pewnie się pojawią. Trzymajcie się, hej!